Ach, ale krajobraz, co? Prawda, że piękny, Mei? Mei!
Tak, bardzo piękny. Widziałyście, jak wtedy na mnie spojrzał?
Ten koczkodan z podbitym okiem?
Koczkodan? Chyba raczej wielki milusi, misio tulisio.
Ale ty nawet z nim nie rozmawiałaś.
Od razu widać, że to romantyk. Może i jest szorstki na pierwszy rzut oka, ale i gdzieś w głębi jest...
Obleśny?
Mam na myśli jeszcze głębiej.
Żołądek? Au!
Mówię o tym, co ma w głębi duszy. Gdzieś tam, gdzieś, gdzieś. Tam gdzieś głęboko. Coś w sobie ma.
<laughs> Ting, ting, ona się zwyczajnie zakochała.
O nie, tylko mi tu bez takich. Pamiętaj, Mei, wychodzisz za mąż za niecałe 3 dni. Przecież dałaś ojcu słowo.
Masz rację.